Przedszkole nr 350 Jaśminowy Gaj usytuowane jest w dzielnicy Wola, u zbiegu ulic Aleja Prymasa Tysiąclecia i ulicy Wolskiej. Przedszkole mieści się w budynku wolnostojącym, parterowym, położonym w sąsiedztwie parku Edwarda Szymańskiego. Placówka posiada bardzo dobre warunki lokalowe i duży, pełen zieleni ogród. Przedszkole jest czynne w godzinach 7:00-17:30. Do przedszkola uczęszcza średnio 125 dzieci, po 25 w każdym z 5 oddziałów. Dzieci mają do dyspozycji 5 kolorowych, bogato wyposażonych sal zajęć z bezpośrednim dostępem do łazienki. W każdej grupie pracują dwie nauczycielki, których pracę wspomagają pracownicy obsługi. W przedszkolu panuje miła, rodzinna i serdeczna atmosfera. Dodatkowo oferujemy również dzieciom zajęcia sensoryczne, zajęcia plastyczne, teatralne, taneczne, kulinarne, badawcze, matematyczne. Na terenie placówki co miesiąc odbywają się koncerty i teatrzyki edukacyjne. Organizujemy wiele wyjść i wycieczek edukacyjno-rekreacyjnych. Przedszkole jest dobrze usytuowane pod względem komunikacyjnym. Najbliższe przystanki autobusowe znajdują się przy ulicy Aleja Prymasa Tysiąclecia oraz Elekcyjnej. Przystanek tramwajowy przy ulicy Wolskiej. Najbliższa stacja PKP Warszawa Wola znajduje się przy Alei Prymasa Tysiąclecia, pomiędzy ulicą Kasprzaka i Wolską. Wejście do budynku nie jest bezpośrednio z drogi osiedlowej. Przy wejściu do budynku przedszkola brak schodów. W przedszkolu zapewniona jest informacja na temat rozkładu pomieszczeń w sposób dotykowy, plan tyflograficzny. Zapewniony jest dostęp do pętli indukcyjnej. Na drzwiach widnieją tabliczki z oznaczeniem funkcji pomieszczeń w brajlu. Wszystkie przeszklone drzwi oznaczone są dwoma pasami kontrastowymi. Osobom ze szczególnymi potrzebami zapewniamy możliwość ewakuacji. Dla osób ze szczególnymi potrzebami edukacyjnymi ograniczony jest dostęp do pomieszczeń, zbyt wąskie drzwi. Toaleta w budynku nie jest dostosowana dla osób z niepełnosprawnością ruchową.
Pracownicy przedszkola nie posiadają kompetencji w zakresie języka migowego. Przedszkole objęte jest monitoringiem wizyjnym. Monitoring obejmuje teren wokół placówki, ciąg pieszy do wejścia głównego, wejście boczne, ogród przedszkolny. Przy budynku nie ma wydzielonych miejsc parkingowych dla osób z niepełnosprawnościami. Osoby uprawnione mają prawo wstępu z psem asystującym. Kontakt. Przedszkole nr 350 Jaśminowy Gaj, ulica Wieluńska 12, 01 240 Warszawa Wola. Telefon kierunkowy 22 836 30 41. E-mail p350@edu.um.warszawa.pl. Strona internetowa www.jaśminowygaj.waw.pl.